Ależ to była kolejka, dlatego zapraszam na szybkie omówienie tego, co działo się w Ekstraklasie. Działo się bardzo dużo, bo mieliśmy mecz przerwany przed czasem, świetny debiut nowego trenera, derby na dnie Ekstraklasy, derby strefy spadkowej, nazwijmy to tak roboczo, przejażdżkę Jagiellonii po Arce, dymisję, chęć dymisji Iordanescu. No naprawdę działo się bardzo, bardzo dużo, więc może bez zbędnego przedłużania zacznijmy ten odcinek. A zaczynamy od meczu Motoru z G K S-em, przegranego przez Motor bądź wygranego przez G K S aż dwa do pięciu. No mecz zakończony przede wszystkim przed czasem, co było największą sensacją tego meczu. E, oczywiście P Z P N to już wyjaśnił, chodziło po prostu o to, że zegar w czasie transmisji źle pokazywał czas, dlatego wydawało się widzom, że mecz został skończony przed czasem. De facto został skończony po czasie i nie ma żadnego problemu. A na samym boisku od początku no, Motor grał bardzo chaotycznie, nawet niedokładnie można powiedzieć. Po prostu grali źle. Gieksa z premedytacją, bez zastanowienia wykorzystała to. Dwa szybkie gole w trzydzieści minut i tak naprawdę to dopiero otrzeźwiło Motor. Motor wziął się do pracy, zaczął odrabiać, strzelili jedną bramkę, drugą bramkę, było dwa do dwóch, no ale całą sprawę i odrabianie i gonienie Gieksy utrudniła im czerwona kartka Łobojki. No i niestety Gieksa, grając w przewadze, po prostu dokończyła dzieła zniszczenia. Załadowali jeszcze trzy bramki po przerwie, no i była to pierwsza wyjazdowa wygrana Gieksy w tym sezonie Ekstraklasy. Świetny mecz w wykonaniu Gieksy, gorszy w wykonaniu, w wykonaniu graczy Motoru, no bo tutaj Łobojko no zawalił, <laughs> zawalił to spotkanie swoim kolegom, więc pewnie będzie musiał ich przeprosić. Mecz Widzewa z Radomiakiem trzy do dwóch. Mecz zaczął się rewelacyjnie dla kibiców, dla piłkarzy Widzewa. Szybko strzelona bramka, bo już w siódmej minucie tam było zamieszanie w polu karnym. Była główka Mateusza Żyro chyba. No tutaj bramkarz, bramkarz Radomiaka świetnie to obronił, ale nie miał szans z dobitką Bergiera. No i Seba Bergier dał prowadzenie Widzewowi. W trzydziestej ósmej minucie Krajewski świetnie dośrodkował na Terkildsena. Musiałem to zapisać. Widzew prowadził już dwa zero. No i w samej końcówce pierwszej połowy, dokładnie w czterdziestej czwartej minucie, Radomiak złapał kontakt. Było dwa do jednego za sprawą Baro, który skierował piłkę do bramki głową. Po przerwie no dużo, dużo gry w środku boiska. Piłkarze i obie ekipy no męczyli się, męczyli się, męczyło ich stworzenie tej sytuacji, nie potrafili znaleźć drogi do bramki, aż do sześćdziesiątej dziewiątej minuty. Tutaj Selahi przymierzył w okienko na trzy do jednego. No i Radomiak w tym spotkaniu było stać jedynie na odpowiedź kolejną bramką, bramką w dziewięćdziesiątej minucie Maurides po tak naprawdę kapitalnym podaniu Jana Grzesika, który jest no największą gwiazdą Radomiaka w tym sezonie. Ale no nic, nic więcej to nie dało. Widzew wygrał trzy do dwóch, Radomiak przegrał i punkty zostały w Łodzi.
Korona Górnik jeden do jednego. No taki mecz, powiedziałbym, dwóch, dwóch różnych połów, bo w pierwszej połowie dużo lepiej w tym meczu wyglądała Korona, no i też zasłużenie schodziła z pierwszej połowy prowadząc, prowadząc jeden do zera po bramce z karnego Remakla. No tutaj karny podyktowany za faul Janży, całkowicie słuszny i bramka no, zasłużona dla Korony. Natomiast druga połowa to już bardziej ofensywny Górnik. Górnik kreujący sytuację, stwarzający zagrożenie pod bramką Korony, jednak też nie potrafiący tych sytuacji wykorzystać. Udało im się to dopiero w doliczonym czasie gry. Tak naprawdę uratowali ten remis i tutaj po dośrodkowaniu, po rzucie rożnym z woleja uderzył Janicki i dał jeden punkcik Górnikowi, dał remis. No ale tak naprawdę chyba, chyba w tym meczu najsensowniejszy jest podział punktów, bo i ta ekipa, i ta zagrały po jednej dobrej połowie. Jagiellonia Arka cztery do zera, no Jaga po prostu rozniosła Arkę i tutaj nawet się nie ma co oszukiwać. Od początku ten mecz przebiegał pod dyktando y, Dumy Podlasia. No robili tak naprawdę na boisku co chcieli. Na prowadzenie wyszli już w szesnastej minucie za sprawą Lozano, który uderzył z wolnego. dwa zero było dzięki Syli, który podwyższył. No świetnie się oglądało Jagiellonię. Arka coś tam próbowała odpowiedzieć, coś chciała, coś próbowała, ale no nic, nic to nie dawało, nie potrafili też zdobyć tej bramki. Jaga po prostu w tym meczu była dla nich za mocna, pokazała Arce, gdzie jest jej miejsce w szeregu. No a dzieła zniszczenia, podobnie jak w przypadku Gieksy, tak tutaj dokonał Pululu dwie szybkie bramki, sześćdziesiąta szósta, siedemdziesiąta minuta. No i Jaga tak naprawdę po tym meczu rozsiadła się w fotelu lidera z dwudziestoma czterema oczkami na koncie. Cracovia Raków. No tutaj Raków oczywiście co zrobił? Zawiódł. Zawiódł mocno, bo naprawdę zagrali chyba najsłabszy mecz w sezonie. Ich się nigdy ostatnio nie oglądało dobrze, ale to spotkanie po prostu było koszmarne. Cracovia za to pewna wygrana dwa do zera. No Raków był po prostu bezradny. Pierwszy gol Cracovii, no to tutaj mamy piękną akcję Klicha z Minczewem w trzydziestej trzeciej minucie. dwa do zera, no to już bramka Perkovicia w pięćdziesiątej pierwszej, strzelona słabszą nogą. Cracovia i kibice Cracovii mają naprawdę wiele, wiele więcej powodów do dumy i zadowolenia. Przede wszystkim Hasić wraca do gry, także też jest już yy, dobrze. Natomiast Raków koszmarny w tym spotkaniu pod koniec meczu yy, łącznie trzy strzały, z czego dwa niecelne. No tutaj fatalne są te statystyki, nie wiem, zacięcie, zacięcie maszyny Papszuna, a być może no to Papszun nie jest aż tak dobrym trenerem, za jakiego go mieliśmy. Być może ta formuła Papszuna w Rakowie się wyczerpała. Problem natomiast może być w klubie, bo ten klub nie wyobraża sobie funkcjonować bez Papszuna. No i to jak na razie ich po prostu chyba gubi, moim zdaniem.
Piast Lechia. Mecz do rosołu tak naprawdę, bo był chyba rozgrywany w południe i mecz fatalny, po prostu koszmarny. Najlepszym opisem tego, jak słaby był to mecz, niech będzie to, że pierwszy celny strzał padł w czterdziestej pierwszej minucie. No co prawda był od razu golem Żeliski, ale jednak był dopiero w czterdziestej pierwszej minucie. I mimo tej opieszałości, no to można powiedzieć, że Piast bardzo szybko wyrównał, bo już w drugiej połowie, w pięćdziesiątej minucie mieliśmy jeden do zera po golu Barkowskiego. No i na rozstrzygnięcie trzeba było czekać. Trzeba było czekać bardzo, bardzo długo, bo do końca drugiej połowy. Tak naprawdę w samej końcówce Lechia wyprowadziła bardzo groźną kontrę, którą wykończył Bobczek i to Lechia wywozi trzy punkty z Gliwic, z czego tym samym chyba wychodzi ze strefy spadkowej, no a Piast szoruje po dnie. Lech Pogoń. No tutaj mamy mecz, który też zawiódł, bo no tutaj nawet w pierwszej połowie nie tyle mieliśmy Grosicki show, który no Grosik strzelił bramkę, ale, ale tutaj naprawdę kapitalną robotę, świetne spotkanie rozegrał bramkarz Pogoni, czyli Cojocaru, który no kilka razy w pierwszej połowie naprawdę uratował Pogoń przed stratą gola. Lech wyrównał po przerwie. Wyrównał po przerwie po dośrodkowaniu Palmy, kapitalnym zresztą. Bramkę zdobył Ishak, dla którego była to chyba sto czwarta bramka w barwach Lecha. No ale mecz trwał, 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 aż w końcu Lech wcisnął na dwa do jednego. Bengtsson strzelił gola na dwa do jednego i wydawało się już, że Lech wygra to spotkanie, także nie zawiedzie kibiców. No i zawiódł. Zawiódł kibiców, Bułgarską uciszył Mukairu i mecz zakończył się podziałem punktów dwa do dwóch. No też Lech troszeczkę, troszeczkę zawodzi w tym sezonie z formą, a mówiło się, że te drugie sezony Frederiksena w danym klubie są zazwyczaj lepsze. No zobaczymy, co jeszcze pokaże. Zagłębie Legia. Fatalny mecz Piątkowskiego. Chyba nie wiem, czy nie najgorszy w jego karierze. Zawalił jedną bramkę, drugą, czerwona kartka, no koszmar, koszmar po prostu, koszmarny mecz Piątkowskiego. Legia przez niego też musiała grać w dziesiątkę. W pierwszej połowie przegrywali dwa do jednego. Dzięki no, swojakowi Szmyta udało im się złapać kontakt, ale w samej końcówce stracili bramkę na trzy do jednego dzięki Sypkowi. No i Zagłębie wygrało to spotkanie, a Legia, Legia jest tak naprawdę w rozsypce, bo jeszcze wczoraj widziałem, nagrywałem, mówiło się o tym, że Iordanescu ma pełne poparcie Mioduskiego, że Mioduski chce go dalej w klubie, tylko chce, żeby Legia grała bardziej ofensywnie i miała lepszy styl. Tak dzisiaj gruchnęła wiadomość, że Iordanescu złożył dymisję. No ale nic z tego nie wynika, bo Mioduski tej dymisji nie przyjął, ale niewykluczone jest, że mecz w lidze konferencji poprowadzi już ktoś inny, a nie Iordanescu.
Natomiast tutaj Iordanescu jest gotowy na dymisję, której Legia nie chce, bo Legia nie chce się rozstawać z nim, ale w przypadku gdyby się rozstali, no to Legia zainkasuje czterysta tysięcy euro, więc nie są to małe pieniądze. To jest ta sama kwota, którą by Legia musiała zapłacić jemu za zwolnienie. Także no tutaj mamy no taką sytuację, że jeżeli do tego dojdzie, no to Legia przynajmniej na tym zarobi. Bo tak naprawdę jest to chyba drugi najgorszy start Legii w tym stuleciu. No koszmarny początek sezonu, a mamy już naprawdę nastą kolejkę. No nie jest to wybitny sezon. Iordanescu sobie nie radzi. Trzy porażki z rzędu. Fajne jest na pewno to, że bierze odpowiedzialność za te porażki i się tego nie wstydzi. No zobaczymy, jak Legia, jak Legia postąpi. No podobno na razie chcą go w drużynie, więc po prostu klasycznie zobaczymy. I to tyle w tym tygodniu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam Was na środę, na raport z Mediolanu. Trzymajcie się i do zobaczenia.